Projekt 20 wywiadów na dwudziestolecie nabiera tempa. Moje zaproszenie przyjął przedstawiciel samorządu rolniczego, człowiek, który prowadzi wielopokoleniowe gospodarstwo rolne. Rolnik, który jest absolwentem SGGW, odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski i Srebrnym Krzyżem Zasługi. Zapraszam na spotkanie.
Sponsorem programu jest Pronar, największy producent maszyn rolniczych w Polsce.
Potrzeby rolników zawsze były naszym priorytetem, dlatego już od ponad 30 lat, jako największy producent techniki rolniczej, zmieniamy oblicze polskiej wsi. To z myślą o Was tworzymy nowoczesne rozwiązania, które pomagają w codziennej pracy. Jesteśmy obecni niemal na całym świecie, ale to tu rozpoczęła się nasza historia. Historia, którą tworzymy wspólnie. Pronar. Z dumą wspieramy polską wieś.
Sponsorem programu jest Samasz, polski producent kosiarek bębnowych i dyskowych, przetrząsaczy i zgrabiarek oraz wozów paszowych.
Samasz. Polska marka na łąkach całego świata.
Sponsorem programu jest firma Solida, polska organizacja inżynieryjna i spedycyjna działająca w Afryce. Sponsorem programu jest Centrala Nasienna Nidzica.
Sponsorem programu jest Targ Piast, rolno-spożywczy rynek hurtowy z Wrocławia.
Na program zapraszają patroni. Patronem tytularnym jest firma Bayer Polska. Środki ochrony roślin, nasiona i bioasekuracja. Patronem honorowym jest Krajowa Rada Izb Rolniczych, Krajowy Związek Spółdzielni Mleczarskich, Krajowa Rada Drobiarstwa, Izba Gospodarcza, Krajowy Związek Pracodawców i Producentów Trzody Chlewnej, Polskie Zrzeszenie Bydła Mięsnego, Związek Polskie Mięso, Stowarzyszenie Polski Ziemniak, Stowarzyszenie Polski Klub Farmer Roku, Izba Zbożowo-Paszowa.
A ze mną jest Wiktor Szmulewicz, prezes Krajowej Rady Izb Rolniczych.
Witam serdecznie.
Ja sobie tutaj parę rzeczy na pana prezesa przygotowałem. Nie wiem, czy pan wie.
Proszę bardzo.
Bo pan prezes to rolnikiem jest od dziecka, z dziada, pradziada, czy pan postanowił być rolnikiem?
Nie, ja wyssałem to z krwią matki i ojca i paru to pokoleń wcześniej.
A skończył pan SGGW, czyli i w świecie warszawskim pan pobywał dość długo na studiach. Nie ciągnęła pana, żeby zostawić to gospodarstwo i w mieście się osadzić?
Wie pan, panie redaktorze, ja pochodzę z rodziny, która na wsi od 7 to pokoleń jest w tym samym miejscu, udokumentowanym. Nie wiem, to do końca było wcześniej, ale pewnie też, bo wtedy wcześniej się też zajmowali wszyscy praktycznie to rolnictwem, bo to była, że tak powiem, to profesja taka, miast było mało, jeszcze wcześniej 7 Po kolei cofając się, ja byłem siódmym dzieckiem na wsi, więc moje dzieci, moje rodzeństwo starsze wychodziło ze wsi, a ojciec ten najmłodszy zostawał na wsi i miał się tym ewentualnie później zająć. I tak od samego to początku przez dziadka i przez i rodziców byłem w pewnym sensie szykowany, tak więc ja nawet nie myślałem, że może być inaczej. To rodzice byli świadomymi ludźmi, więc wysłali mnie na studia, żebym był do tego zawodu przygotowany, a zresztą miałem takie szczęście, że moje i rodzeństwo też wszyscy skończyli studia, więc różne inne i mają różne to profesje, mieszkają w mieście, więc ojciec mi zawsze mówił, że nie możesz być głupszy od nich, żebyś się tutaj na wsi nie czuł źle.
Sponsorem programu jest Samasz, polski producent kosiarek bębnowych i dyskowych, przetrząsaczy i zgrabiarek.
Tak jak obserwuję, to zawsze ciągnęło Pana do działalności społecznej. To też wyniósł Pan z domu?
Pewnie tak, bo ojciec też zawsze się lubił i udzielać w różnych tam sytuacjach. Jako żołnierz to AK, potem więzień obozu koncentracyjnego Mauthausen. Później zawsze ojciec był przewodniczącym Komitetu Rodzicielskiego w szkole, więc to myśmy zawsze byli, albo coś tam próbowaliśmy też, albo gospodarzami klasy być, albo coś tam. I od dziecka w pewnym sensie mieliśmy takie, zwłaszcza ja miałem te takie to tendencje, że tak powiem, organizowania się gdzieś tam i jakieś tworzenia rzeczy w szkole średniej, przez gospodarza różnej klasy, później na uczelni też działalność w Niezależnym Zrzeszeniu Studentów, stan to wojenny, różne właśnie rzeczy w tym czasie powodowały to, że człowiek do tej działalności społecznej trochę przygotowany. Później 90 rok, 89, komitety obywatelskie i różne, zawsze byłem tam, gdzie się coś zaczynało tworzyć. Później zakładałem w 92 roku społeczne liceum ogólnokształcące, pierwsze na wsi, takie, które poprzez Społeczne Towarzystwo Oświatowe, radny od razu w pierwszych dwóch to kadencjach odnowionych samorządów, członek zarządu gminy, potem radny powiatowy, członek zarządu powiatu w Płocku. A oprócz tego cały czas najdłużej w izbach i od samego to początku funkcjonowania izb.
Sponsorem programu jest Pronar, największy producent maszyn rolniczych w Polsce.
A jesteśmy ludźmi tej samej epoki, czyli byliśmy w tamtej rzeczywistości komunistycznej. Trochę żeśmy tam próbowali z tym komunizmem walczyć, jak tylko można było.
Zmieniać świat.
A czy panu podoba się to, co teraz się u nas w kraju dzieje?
Na pewno to marzeniem naszym, jeżeli wspominamy tamte czasy, to było to, żeby być w Europie.
Tak.
To było to, chcieliśmy to, ta Europa była dla nas jakimś takim światem nie do osiągnięcia. Chcieliśmy się wyrwać z tej szarości, z tego wszystkiego, co było.
No i to nam się udało. W sumie to nasze pokolenie doprowadziło do tego, że Polska uzyskała tą suwerenność. Najpierw 80. lata i walka cały czas, 89 rok to już było to, o co nam się to marzyło. I później, i to jest sukces, i to na pewno niewątpliwie sukces, że możemy po całej Europie jeździć, do pracy, do różnych. To ludzie, ta otwartość zawsze w nas była. I poczuliśmy ten zachód trochę u nas. Mimo wszystko sklepy przestały być szare, przestały być puste, przecież pamiętamy te lata, które to było. I nawet ta polska wieś, mimo wszystko przy różnych błędach, które zostały popełnione, mimo wszystko też zyskała na tym ogromne to pieniądze poszły na wsi. Gospodarstwa są wyposażone to technicznie dzisiaj nie gorzej jak w Unii Europejskiej. Skorzystaliśmy z tego postępu, nauki i wszystkiego, co za sobą niosła Unia, poza środkami, które też na to miały ogromny wpływ. Było wiele błędów, ale kto nie robi nic, to nie popełnia błędów. Ci się robi, jakbyśmy dzisiaj to doświadczenie, tą mądrość wtedy mieli, którą mamy dzisiaj, to na pewno by te przeobrażenia trochę inne przeszły, a zwłaszcza myślę tutaj o zmianach, które dotyczyły przetwórstwa, handlu, udziału, że tak powiem, akurat rolników. Tutaj żeśmy popełnili w 90. latach ogromną ilość błędów, gdzie nie związano producentów rolnych z przetwórstwem, że to poszło zupełnie innym drogą, innym to kanałem. No ale tak już się stało.
No tak już się stało, ale to i tak była operacja na żywym organizmie, bo nikt nigdy nie przechodził z socjalizmu, z gospodarki socjalistycznej do kapitalistycznej, w związku z tym
I nie życzyłbym teraz, żeby odwrotnie przychodzić.
<laughs> no, wszystko zmierza w tym kierunku, pan sądzi?
Nie. Sądzę, że jesteśmy w takim, że tak powiem, na pewno będzie jakaś zmiana. Ta cała pandemia, która wszystko jest, na pewno ten świat po ustaniu tej to pandemii będzie troszeczkę inny, bo mimo wszystko spojrzeliśmy na ten świat troszeczkę inaczej. Spojrzeliśmy na życie, na to, na wszystko, że nie wszystko nie jest takie, jak nam się wydawało, że to może funkcjonować, że człowiek jest tak mocny i tak wszech i dzisiaj i wiedzący wszystko, że możemy się na korporacjach oprzeć, że nieważne gdzie się produkuje co, ono w każdym miejscu musi być. Nie musi być. Mały wirus spowodował to, że człowiek nie jest taki mocny, że wszystkie te rzeczy, które istniały, dzisiaj potężne firmy potrafią padać, cała turystyka, całe wszystko, to był związany z tym ogromny przemysł. Gdyby nie pomoc państwa dzisiaj, wszystkich państw, to nie mówię, że tylko w Polsce, do linii lotniczych, do innych, to już by te firmy już przestały istnieć i odbudowanie ich by było bardzo, bardzo skomplikowane. Nie mówiąc o drobnych, małych firmach, które o restauracjach, małych knajpkach, hotelach, firmach transportowych całych związanych z turystyką. Mieliśmy największą bazę autokarową praktycznie w Europie, wyszkolonych kierowców, którzy byli bardzo z dużą wiedzą po Europie, potrafili jeździć, znali to języki. To dzisiaj od roku przestało funkcjonować prawie.
I tych ludzi już nie ma, i tych firm już często nie ma. Jak to się odbuduje wszystko? Będzie na pewno to trwało. Jak się w tej odbudowie znajdziemy wszyscy.
Ale rolnicy dali radę, wyżywili społeczeństwo.
Rolnicy dali radę, <laughs> bo to jest produkt, który ludzie muszą kupić. I to jest to, że na nasze artykuły jest zbyt, no bo to się nie da nie jeść. Jak jest kryzys, to można nie kupować butów, można do nowej kurtki to nie kupić, bo można ją zaszyć. No są, ja tu upraszczam sprawy, ale a żywność trzeba po prostu kupić, więc nasze artykuły, bez względu na to, czy jest pandemia, czy nie, mają zapotrzebowanie i te sklepy były otwarte, bo one muszą otwarte być, bo tak to by byłby głód.
Sponsorem programu jest firma Solida, polska organizacja inżynieryjna i spedycyjna działająca w Afryce.
Dzisiaj przejdźmy trochę do takich rzeczy, które związane są w ogóle z organizacją rynku rolnego w Polsce. Był minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski stworzył radę przy prezydencie. No i wiem, że był pan tam zapraszony. To czemu ta rada ma służyć?
Może, że panie redaktorze, powiem, że prezydent stworzył Radę Rolną,
A prezydent stworzył. To ja przepraszam bardzo, to ja <laughs> czegoś nie wiedziałem.
a Krzysztof Ardanowski został jej przewodniczącym, ale to była wola prezydenta. Na pewno Krzysztof Ardanowski miał na to wpływ i na to i przekonał pana prezydenta, że taka Rada Rolna powinna powstać.
Tak.
Ale i sądzę, że dobrze, że prezydent jako głowa państwa może o małych kompetencjach, jeśli chodzi o rząd, o różne właśnie rzeczy, ma ogromną siłę i możliwości przekonywania społeczeństwa do ważnej roli, jaką spełnia rolnictwo, spełnia wieś, obszary wiejskie. Również tam, gdzie czasami nas politycy nie chcą słuchać, prezydent może być tą osobą, która tą problematykę zna lepiej, ma swoich, że tak powiem, doradców w postaci nas, bo tam są różni ludzie od świata nauki, poprzez praktyków, poprzez samorządowców, przetwórców również, którzy doświadczenia pewne mają i wiedzą, gdzie jest problem. To stawia to, że prezydent ma także prawo, możliwości ustawodawcze, czyli może zgłaszać różne projekty ważnych ustaw, które w danej chwili są to potrzebne. Czasami ma to pióro czy długopis, który może podpisać weto lub się z czymś zgodzić lub nie. Więc tutaj jest to osoba ważna i podejmowaniu decyzji ostatecznej, czy dane projekty ustaw wchodzą, czy nie, jeżeli ma jak największą wiedzę, to jest lepiej. I my będziemy starali się to właśnie robić.